Cześć, witajcie tutaj. Wilczur, Kondziu M, Kondziu Wilczur M. Siemanko, mówi do was Ludek. Z Ludkiem pierwszy raz jestem, z Wampirem jestem trzeci raz, ponieważ zrobiła mi się powtórka. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, będę mówił to na początku i na końcu. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek na kanale VAMPIRA01fly, tak jest. Czy Wampir by chciał coś powiedzieć od siebie?
Że u mnie leci muzyka, która nie wiem, czy słychać.
Słychać. Więc tak. Coś bym chciał wam powiedzieć. Aha, tak. Jestem taka gapa, że może jeśli zobaczycie we vlogu Wampira, będzie pokazane, co ja zrobiłem za rzecz, bo nie włączyłem przez przypadek nagrywania. A Wampir musi za chwilę kończyć, ja też zresztą i Ludek też. Więc tak, to taki króciutki był bardzo vlog numer 10. Jeszcze jedna rzecz, przepraszam, że w poprzednim odcinku w poprzednim vlogu numer, który był numerem 9, powiedziałem, że vlog będzie 10 dopiero za tydzień, czy tam za dwa, ale będzie bardzo późno i że będą wyniki, a ich nie będzie, one będą później, nie wiem, czy może w 11, może jutro na pewno ich nie będzie, będą bardzo, bardzo późno, nie wiem, czy nie będą za rok nawet, bo nie wiem. A wyniki, jakbyś obejrzał dziewiąty vlog, to byś wiedział. Tajemniczy gość. Napisałem ci Wampir na Skype'ie, kto to jest, ale jakby moi widzowie pisali, to proszę nie mów im. Nie piszcie do wampira, ponieważ będę miał na was kądziowo-wilczurowego focha. Tak, Ludek by chciał coś powiedzieć?
Nie. Tylko... No, nie.
I ja jeszcze mam coś do powiedzenia.
Dawaj.
Że jeżeli będziecie się mnie pytali, to odpowiem, ale złą odpowiedź.
Więc uważajcie.
Tak, dokładnie. Nie pytajcie wampira, a ci moi nieuważni widzowie, co obejrzą filmik i spytają się wampira, będą i podadzą tą odpowiedź, będą mieli karę, bo będę wiedział, że spytali się wampira, bo wampir mi powie, kto pisał, więc kto pisał i będę na nich miał focha wilczurowo-konradowego, kondziowo-wilczurowego, więc komentujcie, subskrybujcie, na razie i cześć, żółty magiczny guziczek na kanale moim, Maćka. Więc na razie i cześć, pożegnaj się Ludek.
Nara.
Pożegnaj się co? Czyli? Który zielony guzik? Zielony guzik to jest?
Tam w górę.
A nie żółty? Aha, dobra. Zielony, żółty guziczek. Pożegnaj się, wampir.
A i nie naciskajcie czerwonego pod żadnym pozorem. No, dobra. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Powtórz.
Siemanko!
Tak, na razie, cześć i do widzenia wszystkim. Czekajcie na wyniki. Ta, nara.